Zmieni bajot osobista tragedia. Jak dziś wygląda Romina Power? Jak dziś wygląda Romina Power? W latach 80. wraz z M. Albano byli jednym z najpopularniejszych muzycznych duetów na świecie. Wygrywali znaczne festiwale, a ich PBT sprzedawały się w rekordowych ilościach. Wydawało się, kreska ES dla siebie stworzeni i nic nie jest w stanie zniszczyć ich miłości. Niestety, gdy zaginęła ich córka, nic nie było już kreska takie samo. Tragedia mocno odcisnęła się na kreska eciu artystki. Jak dziś wygląda Romina Power i Albano Carrisi, historia miłości. Ich związek od samego początku wzbudza kontrowersje, ale różnica wieku bywa najmniejszym problemem. Historia ich miłości to niemal scenariusz romantycznego filmu. Ona 16-letnia obiecująca aktorka, on zakochany w operze 24-letni muzyk. Pochodzili z różnych wiatów, ona wychowywana przez hollywoodzkich aktorów, on pochodzi z najbiedniejszego rejonu w Włoch. Mimo to popczyba ich prawdziwa miłość. Po 3 latach związku, BDC w pitym miesiącu ci kreska Y zakochani stanli lubnym kobiercu. W listopadzie 1970 urodzi się pierwsza córka pary, Ylenia Carrisi. Po niej na świat przyszli jeszcze syn Jari i dwie młodsze córki Cristel i Romina Junior. Zaginięcie córki Rominy Power i Albano. W połowie lat 70., gdy dzieci pary bywają kreska odchowane, Albano i Romina Power zaczęli razem występować. Mieli wszystko, SZCZ, lif rodzin, gór pieniędzy i mas fanów. 26 lat raju i 5 lat piekła, tak po latach podsumował Albano swoje map-kreska-ectwo z Romin Power.
To, co zniszczy bo ten związek, to tragedia, jaka spotka ich córkę, Yleni Carisi. Gdy miała 24 lata, wyruszyła w samotny podróż do Stanów Zjednoczonych. Powiedziała rodzicom, kreska e zamierza napisać kreska ko, rodowisku ludzi bezdomnych mieszkających w Nowym Orleanie. Romina i Albano obawiali się, kreska e za planem córki stoi starszy od niej o 30 lat uliczny grajek Aleksander Masakela, którego poznała niewiele wcześniej. Nie zabronili jej jednak wyjazdu. Ojciec rozmawia z niej przez telefon po raz ostatni 1 stycznia 1994 roku. Później, lat po niej zaginął. Ostatni raz widziano ją w hotelu, gdzie mieszka wraz z Aleksandrem Masakeli. Pewnego dnia zostawi tam wszystkie swoje rzeczy i nigdy nie wróci ba. Jej ciała nigdy nie odnaleziono. Romina Power i Albano latami próbowali poradzić sobie z zaginiciem córki. On w końcu po pewnym czasie pogodzi się z jej zaginiciem. Podobno Albano uznał, kreska e najprawdopodobniej jego córka Ylenia była uzależniona od narkotyków, które mogły doprowadzić do jej śmierci. Romina Power mimo upływu lat wci wierzy, kreska Ylenia kreska jej kiedy wróci do domu. Odmienne zdania w kwestii zaginięcia córki podzieliby par, która w końcu podjęła decyzję o zakończeniu swojego związku. Po 15 latach nieobecności na scenie muzycznej, powrócili i znów podbijaj serca słuchaczy na całym świecie. Niedawno mieliśmy okazję podziwiać ich podczas Sylwestra 2018/2019 w Zakopanem. Ich przeboje takie jak Felicita czy Sempre, Sempre, śpiewali wszyscy zgromadzeni przed Zakopia DSK scen. Zobaczcie, jak teraz wygląda Romina Power i Albano.